Dzień dobry. Wszedłem właśnie do opuszczonej fabryki.
Dzisiaj zwiedzam świetnie zachowaną fabrykę garnków. Fabryka ta powstała jeszcze na początku XX wieku, a więc posiada naprawdę bogatą historię. Przetrwała dwie wojny światowe, okupację niemiecką, komunę, pożar, liczne kryzysy, a także liczne modernizacje. Produkowała części do pocisków, eksportowała wyroby do Syrii i Meksyku, a kiedyś nawet stała się planem filmowym. Ostatecznie, zapewne w wyniku kolejnych modernizacji, fabrykę przeniesiono do nowej siedziby, natomiast dawna siedziba stoi opuszczona i powoli niszczeje.
Latarka jest. O, jak widać sporo młynów bębnowych. 13, 14, 15, 19, 20, 21. Kulowy, bębnowy. Nie wiem, czy widzicie, ale coś tutaj bije jeszcze. O, teraz będzie widać. Ale to jest w ogóle... To jest pilot od temperatury. Bo tu jest temperatura i tak dalej. <laughs> Śmieszna sprawa dosyć. Tak z daleka mi to zaświeciło, ale właśnie nie byłem... <laughs> Nie chciałem dać wiary, że coś tutaj jeszcze działa, no ale bateryjki też widzieliście, więc musi tak być. O, dyżurka. Dyżurka. Tam widać jeszcze różne rzeczy. Zostały. Garnuszki. <clears throat> No tutaj do podgrzewania posiłków. Wrzesień, październik, segregatory.
Tutaj generalnie można ludzi spotkać, więc tak sobie słucham dlatego. Kawał hali. Nie chcę drgnąć. Wow. Potęga. No sobie samochód w ogóle jakiś stoi. I reszta wyrobów. To już końcówka dosłownie. Niewiele więcej tutaj zobaczymy. Ale gigantyczna hala, nie? Gigantyczna. I jeszcze tutaj troszkę. To już ostatki. Z tego co wiem. Tutaj produkowano właśnie garnki i dlatego kilka znalazło się też tutaj. Widzicie? Wzór. Kalendarz 2.14. Tak więc w tym roku jeszcze fabryka działała najwidoczniej. Dobra, tam zaraz zerkniemy. Ale tak. Tutaj są jakieś wzory, widzę. Generalnie.
Do malowania bądź nie. Do naklejania. Może to się jakoś tam specjalnie farba przechodziła pod wpływem ciepła. To się naklejało, oddzierało i no jak widzicie, tego tutaj jest dużo, dużo, dużo. Tak więc chyba tak się po prostu malowało wzory na garnkach emaliowanych tutaj. Praga. No, trafiliśmy do magazynu z takimi rzeczami właśnie. Trochę światła więcej. O. I teraz jakby był tutaj dzień, a nie byłoby sufitu. Tak ten magazyn wygląda. Radyjko zostało stare, którego słuchali pewnie pracownicy. O, tutaj to chyba coś prądotwórczego było. Jakaś rozdzielnia albo coś takiego. Po tym mogę iść, mogę iść. Teoretycznie. Tam widzicie są chyba przyszli. Chyba przyszli. O. Ktoś tam coś robi. Ja słucham, czy tutaj ktoś nie wchodzi, dlatego że można, tak jak już mówiłem, się natknąć czasem na jegomościów. Tyle zostało z samochodu. Ale wydawało mi się, że ktoś tutaj chodził po dachu. Bo coś ciężkiego stąpało. Okej. To go spotkam albo się schował. Przebiegu nie ma. Ciekawe, czy silnik jest.
Ale to ptaki chyba łażą. Chyba ptaki sobie chodzą. Albo po prostu konstrukcja klęka. Dobra. Fajne to robi wrażenie generalnie. Zrobię sobie zdjęcie i idziemy dalej. Gigantyczna hala. Ona sama po prostu robi wrażenie swoim rozmiarem. No właśnie. Tutaj chyba urządzenie do emaliowania, że tak powiem. <clears throat> No i <laughs> już było rozbierane. Było rozbierane, żeby miedź uzyskać. Nie ma daty. Nie ma daty produkcji tego urządzenia. No właśnie, tutaj widzicie, już ściągnięta jest część. I tutaj w takim piecu, nie wiem czy tutaj, znaczy no piecu, tu się chyba malowało te garnki. Być może taśma tutaj była. Wszystko jechało i się malowało, tak jak ten garnek tutaj. Albo były wsadzane. Wsadzane tutaj. Nie, to piec jest chyba, bo są takie kafelki. <clears throat> 2018. O, jaka Toyota tam stoi. Fajna miejscowa. Kiedyś, kiedy tutaj było więcej sprzętu. Naprawdę myślę, że było co oglądać, było. Ale gdzieś i ja, i inni eksploratorzy przegapiliśmy temat. <laughs> Jest garnek jakiś jeden tutaj.
Nie będę nawet... O, dwa są wózki widłowe. Nie będę tutaj żadnego zamazywania obrazu stosował. Myślę, że chyba trochę bym się wygłupił takim zabiegiem w tym przypadku tego miejsca. Wózki widłowe. Tam trzeci elegancko stoją. Coś tutaj buczy i mnie zastanawia co. Pole odkładcze wyrobów pogruntowanych. Schowam dużą latarkę i ciachnę sobie zdjęcie. No, jestem z powrotem. Jak widzicie, tutaj taśma, żeby coś zmierzyć, tylko nie dowiemy się już co. Trochę garnków się tutaj cały czas wala, jak widzicie. Także jeszcze można zobaczyć jakieś elementy, które są potwierdzeniem tego, co wam mówiłem, że jest to fabryka garnków. Dobra, tu byliśmy, to wiecie. I tędy weszliśmy. Tu jeszcze garnek sobie leży na środku. Nie było widać. No i dobra, teraz trzeba przejść jeszcze tam dalej. Tutaj chyba te szyby lecą na łeb. Trzeba uważać, bo dostać taką szybą w głowę, to się można głowy pozbyć. Z pewnością. Tak przyspieszyłem teraz trochę. Wy się nie denerwujcie, no ale jak widzicie, tutaj raczej śmieci są dookoła. Tutaj raczej są śmieci dookoła i w związku z tym przejdziemy dalej. Dobra. Tam jest jeszcze trzeci wózek widłowy, ale już dwa widzieliście.
Tu są tektury, bo jak widzicie, to jest lekkie. No i tutaj chyba też nic jakiegoś takiego przedziwnego nie ma. Kolejny garnek. Myślę, że tektury do pakowania być może. Garnek. O! No bo popatrzcie, tutaj widać, że wszędzie papier, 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 papier. I tak, tu brytwanka z garnuszkiem. Tu więcej garnuszków i takich większych garnków. Tutaj takie fajne czajniki emaliowane. Tu metki. Metki. Jak widzicie, dosyć dużo, dużo czasu tutaj spędziły, bo zaczynają rdzewieć. Co widać. Tam przykrywki, tu garnuszki. A, <laughs> z tego więcej. Z tego więcej. Kolejne, kolejne, kolejne. Co tu się dzieje? Fajne miejsce, bo powiem szczerze... O, kamera. Powiem szczerze, miałem zawracać. Nie wiem, czy to będzie widać, ale... Znaczy tak, raz mi się wydaje, że to kamera przemysłowa chyba taka bardziej w sensie... Inaczej. To jest kamera, przez którą można było patrzeć, co się dzieje w fabryce. Ale drut jest odcięty też. Wystaje z prawej strony. Widać, że ktoś ją szarpał. A zresztą. Ale tutaj garnców jest. Kurczę. Tutaj kolejne. Takie. Kto jeszcze malowanych garnków używa? Oprócz babci. Zrobię zdjęcie, bo zrobię.
Tutaj żyje trochę to miejsce. Można usłyszeć różne dźwięki. <clears throat> Siedzenie ktoś podniósł, majstrował coś przy tym. Wow. No to nieźle. Idziemy prawą stroną. Ale maszynerii. Ale maszynerii. Tutaj może jakiś człowiek na tym fotelu siedział i dozorował pracę maszyn. Wow. <laughs> Patrzcie. Coś tutaj działa dalej. Włączniki światła. Trochę się zastanawiam, czy się nagrywam gdzieś. Chyba nie, ale ciężko wyczuć, bo za dużo różnych urządzeń dookoła. Tędy mogliśmy wejść, stąd przyszliśmy. <clears throat> Mam nadzieję, że nie idę za szybko, że widzicie, co się dzieje dookoła. Tutaj kolejny garnuszek, kolejne maszyny. Kolejny wózek widłowy tam stoi. Masakra. Ale faktem jest, że tutaj mnóstwo rzeczy jest porozpinane, powycinane i tak dalej. Jak widać. Także myślę, że... O, tak się te garnuszki malowało? Może tak być, bo tutaj wygląda na to, że farba jest rozpryskana. Już zeschnięta.
No, tu już prace przeciwkonserwacyjne, że tak powiem, to widać, że szły. Wszystko jest rozłożone, wszystko. Więc myślę, że tutaj nikt nikogo nie nagrywa, że tak powiem. To jest wszystko rozwalone. W sensie samochody, wózki widłowe. Wszystko jest naruszone, pomazane. No tak, no tutaj na przykład tak jak widać jest taśma, po której coś jeździło. Maseczka, rękawice, maseczka lakiernicza zapewne, czyli myślę, że tak, że tutaj faktycznie mogło odchodzić malowanie garnków. Jak widać, ten to już wiekowy jest. Tutaj możliwe, że faktycznie malowali te garnki w tych maszynach, także tam wcześniej może było suszenie w tych piecach tej farby. Wiecie, garnki też na gorących powierzchniach się ustawia, więc ta farba musi wytrzymać temperatury i tak dalej. Tam widzicie, jak ktoś pracuje. Także dobra. Można wejść tędy generalnie. I pewnie nie jeden to robi. Te maszyny ciężko mi powiedzieć, do czego one służyły. Ktoś może w komentarzach napisze. No to właśnie tutaj nie będę stał. Stąd sobie pójdę, bo też może być tak, że ktoś tam zwróci na mnie uwagę i będę chodził się tłumaczył czy coś komuś, a nie mam zamiaru. Dobra. Połączymy się zaraz, jak porobię zdjęcia. Dobra, jeszcze rybim okiem, bo niedawno odkryłem w aparacie, że mam rybie oko. Leciutkie. Tak więc na tych zdjęciach można więcej złapać. To mnie cieszy. Dobra, no idziemy. To automat do wody w ogóle był. Czy tam sobie gorąco, czy tam sobie zimno do kawy, herbaty. Można było strzelić. No i jesteśmy z powrotem tutaj, gdzie byliśmy. Jeszcze tutaj pasuje wejść, zobaczyć, o co chodzi. Ale tutaj tylko wejście. O! Można było na zewnątrz przejść. Cholera wie z tą kamerą, co jest.
Tutaj wchodzimy teraz do miejsca zapewne, gdzie można było coś zjeść. Mamy reklamę garnków, mamy garnki, mamy godło, drukarka i tak dalej. No, jakieś biuro. To też jest widać przy bramie wyjazdowej, jedno i drugie biuro. Także jest spora szansa, że tutaj prowadzono ewidencję wjazdu, wyjazdu pojazdów i tym podobne rzeczy, wiecie. No jak to na bramie. Strażnik mógł sobie też stać. Tego typu tematy. W ten sposób zwiedziliśmy ten obiekt. W ten sposób zwiedziliśmy ten obiekt, a żeby było też jasne, no to gdyby wielki brat patrzył, <laughs> bo nigdy nie wiadomo, nie widać było, czy jest odcięta tamta kamera, no to też tak czy inaczej pora zmykać. O, tutaj kamera, widzicie, był wysięgnik, ale po prostu zniknęła. Kto to wie? Kto to wie, także pora zmykać. Jestem w miejscu, w którym byłem. Jak widzicie, jest wyjście. Także dzięki za eksplorację. Do zobaczenia na następnej. No i pa, cześć.